Tutaj autko przyjechało z takimi drobnymi wyciekami. Trochę tutaj cieknie, możecie zauważyć trochę tutaj, tutaj też. I można powiedzieć, że wszędzie, gdzie nie tylko gdzie nie zajrzymy, tam cieknie. Tutaj też troszeczkę. Jak myślicie, od czego tutaj zacząć? Pokrywa cała, zobaczcie, w syfie. Ogólnie to sprawa zaczęła się tak, że gościowi powymieniali wtryski, powymieniali uszczelki i powiedzieli, że będzie dobrze, nie? I tak to gdzieś wygląda po kilku miesiącach. Co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzu.